Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o minifigurkach, czyli tych małych ludzikach, które tak nas cieszą i takie lubimy i są kwintesencją LEGO. One powstały tak naprawdę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Jens Nygaard Knudsen, mam nadzieję, że dobrze wymówiłem jego imię i nazwisko, stworzył te minifigurki w siedemdziesiątym ósmym roku z tego względu, że w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych LEGO produkowało przeróżne zestawy domów, pojazdów, pociągów, tylko nie było minifigurek, które mogły tworzyć jakieś historie, więc właśnie w latach siedemdziesiątych, w siedemdziesiątym ósmym roku powstały one. I oto kilka faktów, których możecie o nich nie wiedzieć. Fakt numer jeden. Postać kobieca minifigurki miała bardzo wiele koncepcji, zanim została wymyślona do końca w siedemdziesiątym ósmym roku. Miała sukienki przeróżne, jedną nogę, dwie nogi w ogóle. I w końcu dostała spodnie, tak jak postać męska, czyli równouprawnienie od samego początku. Fakt numer dwa. Pierwsze prototypy minifigurek miały ręcznie malowane, malowane torsy i miały rzeźbione główki. Ja oczywiście nie mam tych oryginalnych minifigurek, bo one nie zostały jakby wypuszczone do produkcji, były to prototypy, ale mam figurkę, którą mi ręcznie pomalował Robert, mój kolega, więc prezentuję Wam ją teraz. Fakt numer trzy. Nie wszystkie figurki LEGO to minifigurki, bo żeby być minifigurką, trzeba mieć pewne elementy wspólne, których nie mają na przykład droid ze Star Wars, szkielet z Piratów i figurki z LEGO Friends. Fakt numer cztery. Wszystkie męskie minifigurki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku miały nakrycia głowy. Dopiero w siedemdziesiątym dziewiątym roku, rok później, dostały pierwszą fryzurę. Fakt numer pięć. Zawód pierwszej damskiej minifigurki to pielęgniarka. Oczywiście to nie jest akurat ta pielęgniarka, bo ona miała taki krzyżyk czerwony na samym środku torsu, ale jest dosyć podobna. Ta też jest bardzo stara, z początku lat osiemdziesiątych. Pierwsze minifigurki z serii Space powstały w siedemdziesiątym ósmym roku, czyli w roku produkcji pierwszych minifigurek. I były to Spacemany biały i czerwony. Zastanawiający dobór kolorów. Fakt numer siedem. W siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli rok później, powstał pierwszy Spaceman w kolorze żółtym. Wygląda, jakby był ulepiony z masła. Fakt numer osiem. W osiemdziesiątym pierwszym roku powstał pierwszy strażak z białym hełmem i w tym samym roku powstał pierwszy helikopter, do którego mieścił się strażak. Dziewiąteczka. Kolor żółty twarzy i rąk został wybrany jako na-, najbardziej neutralny etnicznie, reprezentujący tak naprawdę wszystkie rasy. Ale teraz z czasem mamy dużo więcej kolorów i raz, raz, dwa, trzy.
Fakt numer dziesięć. Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego do dzisiaj powstało prawie dziesięć miliardów minifigurek. A ile ty masz w domu? Jedenastka. W roku osiemdziesiątym czwartym minifigurki po raz pierwszy weszły w konflikt i zaczęły walczyć ze sobą, bo wcześniej w kosmosie na przykład te spacemany sobie chodziły, coś tam zbierały, nie miały z kim walczyć, nie było kosmitów. W zamku też dosyć było spokojnie, w mieście to już w ogóle, a w osiemdziesiątym czwartym dostaliśmy kusze, dostaliśmy kopie i inne elementy do walki. Co prawda nie dostaliśmy jeszcze mieczy, ale zaczęły ze sobą walczyć minifigurki i to był rok przełomowy. Fakt numer dwanaście. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku minifigurki po raz pierwszy wzniosły się w przestworza. E, powstała seria z samolotami i z lotniskiem i pierwsze minifigurki z nadrukiem samolotu na torsie. Pechowy fakt numer trzynaście. W osiemdziesiątym dziewiątym roku powstała seria Piraci i to była pierwsza seria, gdzie mieliśmy minifigurki z wyrazami twarzy. O tym już mówiłem i o tym, że powstały też minifigurki bez ręki, z hakiem i z kuternogą. Mówiłem w odcinku o top dziesięć najfajniejszych rzeczy, najciekawszych rzeczy o LEGO. Możecie zobaczyć go tutaj. No a teraz dzięki e, piratom tak naprawdę i dzięki tej zmianie mamy mnóstwo różnych wyrazów twarzy, przeróżnych wyrazów twarzy, które e, mogą sprawiać, że nasze historie o LEGO są jeszcze ciekawsze. Fakt numer czternaście. Starałem się bardzo szybko przybiec, żeby jeszcze troszeczkę świecił. E, w dziewięćdziesiątym roku dostaliśmy pierwszego duszka, czyli minifigurkę duszka z serii LEGO. Fakt numer piętnaście. Minifigurki nie mają nosów celowo, żeby zachować jakąś taką czytelność wyrazu twarzy, ale jedną z niewielu minifigurek, które mają nos, jest Voldemort, który w rzeczywistości tak naprawdę nosa nie ma, więc bardzo ciekawe. To jest akurat wersja Voldemorta na dwudziestolecie Harry'ego Pottera. Nie mam niestety tej oryginalnej. Fakt numer szesnaście. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pojawia się pierwszy święty Mikołaj w kalendarzu adwentowym. To niestety nie jest ten Mikołaj, bo tamtego nie mam, więc macie tu innego Mikołaja. Fakt numer siedemnaście. Mam nadzieję, że dobrze liczę. LEGO zaczyna produkować minifigurki na licencji. Pierwszą licencją jest oczywiście LEGO Star Wars w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Fakt numer osiemnaście. W dwa tysiące pierwszym roku e, produkowane na licencji oczywiście powstają pierwsze minifigurki Star Wars. Mają kolor żółty twarzy. Fakt numer dziewiętnaście. W fabrykach LEGO na jedną sekundę produkowanych jest piętnaście minifigurek. Tutaj one specjalnie dla Was ułożyły się w rąb.
Fakt numer dwadzieścia. Pierwsza minifigurka, która dostała inny odcień skóry niż ten standardowy żółty po dwudziestu pięciu latach produkowania minifigurek, był Lando ze Star Wars. Teraz mamy dużo więcej różnych odcieni i kolorów skóry, nawet takie mniej naturalne jak zielony czy niebieski. Fakt numer dwadzieścia jeden. Wiem, że pieski to nie minifigurki, ale tak naprawdę pierwsze pieski policyjne powstały w dwa tysiące piątym roku i pomyślałem, że musicie o tym wiedzieć. Fakt numer dwadzieścia dwa. W dwa tysiące siódmym roku na trzydziestolecie sagi Star Wars powstał C trzy P O z prawdziwego czternastokaratowego złota. Powstało pięć sztuk takich minifigurek i zostały one rozdane w konkursie. Nie słyszałem o tym konkursie, bo bardzo chciałbym taką figurkę, tymczasem mam z takiego złota, ale takiego legowego złota. Fakt dwadzieścia trzy. W dwa tysiące dziesiątym roku powstała pierwsza seria minifigurek kolekcjonerskich. Do tej pory mamy praktycznie czterdzieści, no prawie czterdzieści serii, z czego mniej więcej połowa jest na licencjach. To jest ostatnia seria, nie na licencji, ale z bardzo ciekawymi minifigurkami. Mam o tym specjalny odcinek, specjalne trzy odcinki, które możecie zobaczyć tutaj. Fakt numer dwadzieścia cztery. W dwa tysiące dwunastym roku Padme doczekała się, Padme oczywiście ze Star Wars, doczekała się swojej minifigurki w przebraniu królowej Amidali. To jest dla mnie jedna z najładniejszych minifigurek LEGO. I ostatni fakt, fakt numer dwadzieścia pięć. W dwa tysiące szesnastym roku dostaliśmy pierwszy wózek inwalidzki dla minifigurek niepełnosprawnych ruchowo i dostaliśmy też takiego słodkiego minifigurkowego bobasa. Okej, to tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się znowu taki odcinek, w którym troszeczkę mówię o historii LEGO, ale w inny sposób, takimi ciekawymi faktami. Mam nadzieję, że jest to dla Was interesujące. Następny odcinek będzie już o budowaniu, tak naprawdę o porównywaniu pewnych zestawów, więc stay tuned. Dzięki serdeczne za oglądanie. Żegnam się z Wami moim drewnianym minifigurkowym ludzikiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A i pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu. Napiszcie mi, ile macie minifigurek, bo jestem bardzo ciekaw. Do zobaczenia w ogóle. Cześć!